Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie. Dziś stwierdziłem, że wrócę do gry, w którą kiedyś grałem, a jest nią oczywiście Minecraft, bo co by mogło być to innego? Chyba każdy kojarzy gierę, że macie swoją łapę z przodu i po prostu robicie nią jakieś klocki wypadają, potem sobie robicie inne klocki i robicie sobie co chcecie w sumie na dobrą sprawę. Gra pewnie rozwinęła się w taki sposób, że nie będę jej kojarzył tak, jak kiedyś ona wyglądała, bo jest to nierealne, wszystko po prostu idzie do przodu z czasem. Ty, pszczoła! Pszczółka! Może to być dla mnie pewna przygoda taka, żeby powspominać i doświadczyć może po prostu czegoś nowego. Może znów coś tam zatrybi i się, kurde, tą grę tak wiecie, wciągnę niesamowicie. Zobaczymy. Nie no, ten wstęp, tragedia, tragedia, kurde, końcu, co ty się... Nie, idę do... Nie, w sumie w domu jestem, idę do kuchni. Było energicznie czy nie było? Takie wiecie, more energy, more passion, more energy, more passion. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, chyba będzie git, chyba będzie git. No i lecimy sobie tryb jednoosobowy oczywiście. Tutaj widzę, że mam jakieś zapisy i są to jakieś poprzednie wersje, ale stwórzmy sobie nowy świat, przygotowywanie świata. Nazwijmy go sobie... No właśnie, jak go nazwie? Ty, kurde, to jest w ogóle gra, świat, więcej, o co tu chodzi tej? O co tu chodzi, no? Ale nazwa, nazwa, jeszcze raz nazwa. Jaka nazwa? Dobra. Świat nazwiemy Wyspa Totalnej Porażki. Jeśli kojarzycie bajkę, to spoko, <laughs> jeśli nie, to też spoko. I teraz tak, mamy tryby gry. Kreatywny, przetrwanie i hardcore. I dobra, pójdziemy sobie w hardcore. Niech będzie. I wczytywanie terenu, moi drodzy. I jesteśmy na zimie. Jesteśmy na zimie. Okej, niedługo w sumie zima do nas zawita, może nie tak niedługo, bo jeszcze jesień, ale <laughs> okej, płynnie w miarę to wszystko chodzi. Halo, psy, cisza tam! No, chyba płynnie chodzi, chyba płynnie chodzi, tutaj widzę, że jeszcze się wczytują niektóre elementy, więc może jak się wszystko wczyta, będzie troszeczkę lepiej. I teraz tak, ty, ja mam w ogóle jakąś skórkę, bo to nie jest ten podstawowy, nie? Jak to się robiło? F5, F5, o. Ja czemu ja mam czerwone gały?
Piona mordo i lecimy se tu dalej. Spalam.
Okej, czyli kiedyś miałem takiego ludzika. Spoko, wracamy sobie do tego. I co? Ty, no drewno by mi się przydało, nie? Jak ja tutaj muszę jakoś przetrwać pierwszą noc, czyli trzeba się zbudować, żeby przetrwać, a drewno się przyda do wszystkiego w sumie. Tam już mi się podoba, że jest jakiś taki, nie wiem, taka góra, jakieś kurcze, jakieś takie, wiecie, fajne rzeczy. Generalnie tutaj chyba z tego co wiem, aha, tutaj pod T to się pisze. Jakoś tutaj, mogę to przybliżać tą kamerę w sensie?
Sorry jak coś, nie? Bo ja jestem zielony trochę. Mówię, kiedyś grałem w tego Minecrafta, teraz dla mnie to jest lekutko czarna magia, ale kwestia raczej przyzwyczajenia. Odblokowano nową recepturę, sprawdź księgę receptur. Dobra, zaraz sprawdzę, tylko daj mi to drewno tutaj do końca wyłupczyć. I będziemy robić jakieś tam badyle, jakieś inne rzeczy. Kamień trzeba będzie też pozyskać, więc na samym początku zrobimy sobie kilofa z drewna. Dobra, jesteśmy pod E i teraz tak, musimy zrobić dechy, robimy sobie dechy, ciach, ciach, ciach. Dobra, coś jeszcze jednak pamiętam, okej. Musimy sobie tego craft table'a zrobić. O, i to też jest, no i dobra. Chodźmy tam, w tamtym kierunku. Tam jak dojdę, to generalnie co? Kopię się po prostu gdzieś tam. Jakieś drzwi się zrobi. Węgiel trzeba znaleźć. O, węgiel trzeba znaleźć. Jak będzie węgiel, będą torcze. I będzie światło. Będzie światło, a światło się przyda. Na razie to sobie zostawmy. Chodźmy sobie tak o tam, bo tam też są kurcze. Co są? Też są drzewa, ale tych drzew całkiem mało. O, tutaj jest sporo drzewek. No i okej. Tylko kurczę... Jest węgiel i jest miedź, moi drodzy. A ja czemu ta miedź jest jakaś taka pomarańczowo-zielona? Ona jest jakaś skażona? <laughs> Nie rozumiem. Może to nie miedź, nie wiem. Zawsze kojarzę, że nie było tej zieleni, ale spoko. Rozstawmy sobie to tutaj i teraz tak, cyk, cyk, cyk. Robimy sobie kill off i teraz musimy trochę kamula nabić. Mając trochę kamola, robimy sobie oczywiście już teraz kamienny kilofek. A co? To się przyda. Robimy więcej patyków. Teraz robimy sobie siekierkę na drewno. I idziemy łupać, łupać, kurde drzewa, no. No teraz z tą siekierką to pato, pato się dzieje z tym pniakiem. Cyk, cyk, cyk. I to takie całkiem wysokie to drzewo było. A chwila, momento i nie ma. Ty, lawa tam jest w ogóle. Ciekawe otoczenie, ciekawe, ciekawe. No ale dobra, jeszcze trzeba będzie zrobić łopatę. Albo nie trzeba będzie, nie wiem. Na razie ten węgiel jeszcze idziemy wykąpać i co? No i będziemy się gdzieś tutaj zabudowywać, ale te żelazo mnie interesuje. Czy to jest faktycznie żelazo, czy co to jest? Sprawdź księgę receptur, okej, nawet nie wiem gdzie to sprawdzić, ale zaraz sprawdzę. Wykopiemy sobie to wszystkie te tutaj dobroci, które oczywiście dostaliśmy, no bo jakbyśmy mieli z tego nie skorzystać. A proszę, proszę, jeszcze jakieś expo wpada. Ej, to jest coś innego. Nie mam bladego pojęcia, co to jest. Pierwszy raz coś takiego widzę, nie? Pierwszy raz. Generalnie tu już będzie można się zakopywać. Tu jest ta księga. Okej, czyli mamy, pokazuje wszystkie, spoko. Czyli mamy pochodnie, mamy cukier, mamy dźwignię, aha, to jest to, to jest to. A to co to jest w ogóle? Ruda miedzi, nie, no to jest miedź. Tylko to zmieniło teraz po prostu wygląd?
Chyba tak. Generalnie żarcie by się też przydało, nie? O, tutaj mamy w ogóle jakoś tego więcej. A to pokazuje, jak to zrobić? Tak, to od razu chyba bierze przedmioty, które są potrzebne. Tutaj na przykład nie mamy i dlatego to jest na czerwono. Ej, ale to jest giga ułatwienie, nie? Mega ułatwienie. Ty, ognisko w ogóle teraz można robić. Już nie trzeba robić tylko pochodni? No za moich czasów, za moich czasów tego nie było. Tak, takich rzeczy nie było. Ty, tu są w ogóle teraz świerkowe drzwi. Kiedyś były po prostu drzwi. Ty, ale jaja. Tutaj jest chyba wszystko, tak? Aha, czyli tu jest... Dobra, spoko. Ja się uczę, tak? Ja się uczę. Zrobimy sobie na pewno właśnie te drzwi. Do tego sobie też przejdziemy tu, tu, tu. I co? I będzie można się tutaj zabudować. Tyle, że przydałoby się jeszcze... Co by się przydało? Może tutaj się nie zabudowujmy. Tutaj już to tak jakoś rozdupcyłem. Chodź. Ej, kolejny węgiel. Dobra. O, dobra, ja to widzę tak, nie? Tu i tutaj będzie początkowa siedziba. Proszę ja was bardzo. O nie, nie wyrzucaj. Podnieś. Hops. Ty, no i drzwi jak ta lala. Mamy chałupkę. Teraz pyk. O. No i co? Mini kawalerka w Warszawie. <laughs> No i mamy, nie? 4 koła za wynajem. <laughs> O dobra, jest tutaj więcej miedzi. Tu jest miedź, tu jest węgiel. Ty, ile tutaj jest dobroci. Ile tu jest smakołyków. Dobra, tylko dajcie mi jeszcze, nie wiem, owce może na przykład. Albo jakąś mućkę.
Mu, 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 kurwa!
Też by się przydała, też by się przydała. Generalnie jakieś mięso, nie? Generalnie jakieś mięso, widzę tam dynie są. Za bardzo żeśmy się nie oddalali, bo ja potem nie znajdę tego, nie? Orientację w terenie mam całkiem niezłą, aczkolwiek tutaj mogę się pogubić. Dynie chyba też będzie można jeść, więc je sobie weźmiemy. Już jakieś receptury nowe odblokowano, dobra. Czyli ta gra będzie mnie generalnie troszeczkę tak prowadzić za nosek, za rączkę. Co mi osobiście odpowiada, bo mówię, dawno nie grałem, nie pamiętam zbytnio, jak to tutaj wygląda. No ale dajcie mi jakieś mięso. No jest mięso, nie? Jest królik. Królików nigdy nie kojarzyłem. Może były, może nie było. On będzie uciekał strasznie, nie? A jest jakieś mięso z królika? No sorry, wariacie, no biedny jestem, nie mam... O, jest. Dobra, jest coś. No musiałem tu, przepraszam, no musiałem, no przecież... No co innego miałem zrobić? No nie ma żadnej krowy, nie ma świni, no to co? No świnia tylko w ubój, nie? Ale tu nie ma zwierząt, za zimno jest. To był jakiś śnieżny, kurczę, zając. No teraz to jestem, kurczę, zdziwiony, bo to jest ta miedź, którą ja kojarzę za swoich czasów. To trochę źle brzmi, ale nie jestem taki stary jak coś, nie? Spoko, nie? Ale to jest ta taka bez zarazy miedź. Czemu tamta ma takie zielone te? Nie, No nie ogarniam, nie ogarniam. Możecie mi napisać na dole w komentarzu, o co chodzi, bo ja nie wiem. Generalnie się ściemnia, nie? I wypadałoby chyba wracać. Kurde, no zaraz się potwory pojawią. Co to ma być? Gdzie ja jestem? Czemu ja się na jakiejś łące nie mogłem zrespawnić? Gdzie jest dużo jakichś tam świnek i w ogóle innego tego wszystkiego. Co tutaj mamy? O! Tam nie ma zimy, ale tam nie dojdę. Bo mogę paść. A że wziąłem sobie tryb hardcore, no to padnę i po grze, nie? Oj. Dobra, trzeba zawijać. O, jest już szkielet. Ja dupie, ty. Dobra, trzeba zawijać mandziur i trzeba biec do chaty. Nie ma innego rozwiązania. Ty, no strzela do mnie. Proszę mnie zostawić, wariacie, proszę. Proszę, bo będę musiał na nowo wszystko zaczynać. A już tyle łupów mam, tyle rzeczy. Księga receptur. Aha, bo do wody wlazłem i mi się łódź pokazała. Okej. Dobra, trzeba trochę poskakać, może nie trafi. Chociaż jestem bardzo, ale to... O, jest i zombiaczek, jest i zombiaczek. No i jest noc, jest noc. Pierwszą noc przetrwamy i będzie git. Ty, creepery też są, dwa obok siebie. Oj, nie tak. Nie, nie, nie. Oj, to też nie to. So, o, ty, ten ma zbroję w ogóle. O co tu chodzi, ty? Ten wygląda na kozaka, uciekamy. Ale już chyba biegać nie mogę, bo jestem za głodny. No trudno, a ja mogę to? O nie. Nie, no nie, nie, nie. Trzcina cukrowa, mogę to zjeść? Nie mogę tego zjeść. Jestem już w chacie i generalnie aż mi zabrakło słów, bo nie było tutaj ani torcza, nie było drzwi. Na szybko to postawiłem, bo zombie jest tutaj zaraz obok. Gdzie on jest? Gdzieś był. No nie ma go, ale słychać. O, jest creeper. I polas sobie. Dobra, jeszcze torcza damy se tu, żeby było oświetlenie. No i generalnie mam surowego królika. Zróbmy sobie więcej tutaj przestrzeni po prostu. Okej, mamy trochę kamienia i teraz chyba tak. O, jest piecyk, dobra, do piecyka ciach, dajemy węgiel tu. Pieczemy tego ziomeczka, żeby się najeść. I co? Tutaj nie chcemy tego robić, tego też nie chcemy. Czy coś my... Ty, wędzarka jest, ty, jest wędzarnia, ty, co tu się dzieje? A to co? Beczka. Do czego ta beczka? Placek dyniowy. Dobra, tu jeszcze nie mamy takich rzeczy. Ty, ale tu jest rzeczy nowych. Kurde, jak ta gra się pozmieniała. Coś niesamowitego. No i teraz moja kawalerka już nie jest kawalerką. Proszę ja was bardzo. No tutaj już mamy całkiem niezłą przestrzeń. Tutaj sobie zrobiłem teraz tak. Kiedyś kojarzę, że się kopało tak właśnie 3 na 3, żeby czegoś szukać, aczkolwiek my nie musimy niczego szukać, bo mamy wszystkiego pod dostatkiem, tylko nie mamy mięsa, nie ma mięsa. Ziomeczek się upiekł, upiekł się ziomeczek, więc możemy sobie go oszamać. Oj, to za wiele, <laughs> za wiele to nie zmieniło. Jeszcze mamy noc, bo słychać tutaj ziomeczków, że sobie chodzą, no i stękają i jękają. Trudno. Generalnie nakopię tyle kamienia, ile się da, coś tam w dół może pójdę i na razie tyle. Trzeba przeczekać.
te zombiaki, bo na razie nic nie zrobię. A jak będzie... O ty, panie... Ty, coś lata! Nie topesz! I on też mnie może zabić? Nie topery są, ty. Dobra, ja się go trochę cykam, nie? Tym bardziej, że jestem głodny. Wracając. Ja sobie posiedzę tu, przeczekam i jak już wstanie słoneczko i nastanie piękny nowy dzień, to po prostu pójdziemy szukać żarcia i przede wszystkim trzeba znaleźć owce, żeby zrobić wyro. To wtedy będziemy iść w kimono i po prostu będzie automatycznie nowy dzień, a co się z tym wiąże? Nie trzeba będzie siedzieć po nocach w kopalni. Wyspa totalnej porażki. Nie, nie, to się nie dzieje. <laughs> To się nie dzieje, nie. Miałem wam pokazać, jaką kopalnię wykopałem. Aha, creeper, ty. No, mówię, idę zobaczę, czy jest słońce, było słońce i... I co? Obserwuj świat, ekran ty... <laughs> Czyli teraz mogę tylko... A, dobra, czyli teraz jest jakieś tutaj... Mogę zobaczyć, jak to wygląda. To czekajcie, pokażę wam. Muszę od nowa, od nowa! Gdzieś tu był creeper, ty. Jak to się wydarzyło, to nie mam bladego pojęcia, ale dobra. Łe, co? X-ray? Nieważne. Tutaj, o, schody, proszę, jakby luksusowo. Tu już zacząłem sobie kopać. No bez sensu, bez sensu. Ej. Trafiłem do nieba. A tam jest światełko. Mogę się tam zbliżyć? Czarny ekran, czarny ekran. Komputer wybuchł. Wybuchł komputer, ty. Co tu się dzieje? Nie, jestem, jestem, jestem. Tym razem po prostu zróbmy sobie przetrwanie, już nawet niech nazwa będzie Nowy Świat i tyle. No nie popisałem się. Uwaga, uwaga, więcej zieleni, więcej zieleni. Ostatnio byliśmy na zimie, a tutaj proszę, proszę ja was bardzo. Są owieczki, łe, owieczki są, a ja nie mam nożyczek. No niestety, drodzy moi tutaj mili, proszę. Nie, nie oceniajcie, nie oceniajcie. Życie po prostu mnie do tego zmusiło. Owieczko moja, proszę, daj trochę wełny. Okej, musimy mieć jeszcze chyba jedną wełnę. Gdzie jest ta szara owca? Gdzie są te dzieci? Jest, no nie szara, tylko brązowa. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ciach, a to się coś ładuje, to jakiś jest mocniejszy atak? Chyba ta. Ej, jeszcze jedna jest, ale ciebie już zostawię w spokoju, moja droga. Ciebie ocalę, ciebie zostawię. Tutaj coś widziałem, że jeszcze... Ty, pszczoła!
<gasps> Pszczółka! Pszczółka Maja! Dobra, okej, <laughs> no klasycznie, no co, no rąbiemy drewno. Plus jest tego taki, że tu mi się troszeczkę bardziej podoba, szczerze mówiąc, bo chyba coś tam napomknąłem, że szkoda, że nie jakaś łąka, coś tego typu, a tu proszę, jest łąka, także elegancko. Mamy więcej pszczółek, ty, jest ul. Zaatakują mnie? Ale ja bym chciał trochę miodu. Coś wyleciało? To ja tylko im chatę rozwaliłem i nic nie dostałem? Łe, to sorry, sorry ziomeczki, sorry, nie było tego. Ja nic nie zrobiłem, mnie tu nie było jakby co. To jest pies, wilk? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Będzie mnie gryzł czy nie? Ty, owce pożerają. Ej, zostaw tą owcę, wariacie. Zostaw owce. Ty, gały ma czerwone, jak ja. Ty, gryzie mnie, patrz to. Idź mi stąd. Zostaw owce w spokoju. Ciekawe, czy da się je jakoś oswoić. Pewnie tak, z tych, ej, ze szkieletów lecą kości. Jak dostanie kościurę, to na bank będzie potulny. Ale na razie trzeba przetrwać noc, nie ma co się wychylać. Dobrze, że to już nie hardcore i jak O, są muczki, są świnki. Wszystko jest. Po prostu jest wszystko. Są nawet zombiaki. Oj, tego to bym nie chciał. No, jest i węgiel. Dobra. Tutaj się osadzamy. Ty, więcej węgla, jeszcze więcej węgla. O, tu też jest węgiel. Tu w ogóle wyspa latająca. Takie rzeczy. Jaskinie. Jest nietoper, ale ta jaskinia jakaś taka nie za głęboka, ale jest żelaza więcej. Ja już trochę nakopałem, a żelazo się przyda. I szkoda, że ja kurczę pierw tego żelaza nie pozyskałem. To biedne owieczki by żyły, bo nożyczki by się zrobiło. A tam dwa żelaza jest potrzebne, jak dobrze pamiętam. No cóż, no trudno. Wróciłem już do tego, co posiadałem przed tym, jak się wyglebałem. Teraz widzę, że jestem głodny, więc jeszcze czekajcie tutaj. Oszamiemy sobie mięsko. I teraz tak, aktualnie jestem w swojej lepiance nad wodą, znów jest noc, co nie jest dobre, ale to czekajcie, bo ja już się mogę bronić. Ja mam tutaj tyle rzeczy, że ja już... Pato, pato, nie tak, tak. Dawaj jakiegoś tu kamulca i robię sobie mieczyk. I teraz tak, wiem, że ten mieczyk mogę dać tu i tylko nie wiem, jak ja go mam wybrać, tak szczerze, no bo tutaj są klawisze 1, 2, 3, dobra. A jak ten miecz? Bo macham teraz kilofem. No okej, będzie na razie tak, nie wiem, bo tutaj generalnie jest znaczek chyba tarczy, więc może tego nie mogę tutaj mieć. Nie wiem. Ale dobra, lepianka się prezentuje tak, no wiadomo, jeszcze nie ma tych okien, ale no na razie nie ma, bo jeszcze nie przytapiałem tam tego. O, nie patrzymy im w oczy, nie, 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 creepery też są.
No dobra, na szybko ta lepianka. No taka surowizna, nie? Ale jest. Tutaj są dynie, tu jest jakaś dżungla, tam jest też dżungla, tu są lasy, łąki, wszystko się zgadza. Tu mamy kopalnię, więc jest Sikalafon. Dużo mamy mięsa, bo są świnki, są krówki, są kurczaki i będą robić te. No nie będą robić, a o właśnie, o jajkach jest mowa. Jedno jajko jest, tutaj robimy sobie tak, a masz ty cholero. I co, czy pierwszy zombiak będzie zabity? Dobra, dawaj, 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 mamy łowca potworów. No a jak się wie, panowie. Ty, ale dobra, pająk jest też, okej. Generalnie lepiej uciekać. O, kolejne jajo. Mamy jaja. Ja nie wiem, czy on się nie teleportuje tak szczerze, bo są jakieś takie turbo dziwne dźwięki, jakieś takie... O ty cholero! A idź ty! Pano, zostawcie mnie, tu jest kopalnia, idziemy do kopalni. O, nie, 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 kolego, tak się nie będziemy bawić. Zamykamy się, dobra, jestem bezpieczny. I tak, kopalnia trochę tu w dół, trochę tu w dół, tutaj trochę więcej. I koniec. <laughs> No na razie po prostu wróciłem do tego, co miałem. Co miałem. Właśnie, co miałem, ale już... Panie, zajęte jest, nie widzisz? No, dobra. I generalnie teraz tak, kopiemy dalej i musimy pozyskać żelazo, bo to jest ruda miedzi. Tak, czytanie bardzo boli, pewnie było napisane, a ja nie wiem czemu jakoś to żelazo mi się tak do tej łepetyny wkuło. Nieważne, z miedzi nie wiem na razie co robić. I co? No chyba trzeba gdzieś się kopać dalej tutaj w dół i szukać żelaza, jakichś tam innych materiałów, zasobów. Żarcie póki co jest. Ty no wariacie, weź se odpuść, co? Idźże mnie stąd. Idźże mnie stąd, bo cię proszę. No i se poszedł. Czyli czasami wystarczy być po prostu grzecznym. Kulturalnym, o, inne słowo. I coś chciałem. No tak, już wiem co chciałem. Chciałem, kurczę, zrobić te wyro, nie? Żeby się kimnąć. Ale czajcie to, że wełna, no to znaczy tutaj kolor ma znaczenie. Kolor ma znaczenie, rozumiecie to? I nie mogę zrobić wyra. Muszę mieć 3 białe albo 3 brązowe. Inaczej nidy rydy, bo już sprawdzałem. Bez sensu. Bez sensu. Muszę to miedź znaleźć. I coś kojarzę, że... Zostaw. Trzeba tam iść. Trzeba iść ta...
I jeszcze do mnie celujesz? Trzeba iść tam, tam chyba była ta miedź. I trzeba ogolić owce. Trzeba ogolić. Nie ma już co zabijać, trzeba ogolić, więcej wełny będzie przy okazji, bo wtedy kojarzę, że H2 lecą albo nawet i 3. Zrobi się wyro, wyro się postawi jedno w kopalni, jedno się w lepiance postawi i nie będzie takich sytuacji jak teraz, że ziomeczek będzie nam tutaj, kurczę, zaglądał za drzwi. Nie, no nie może być tak. Idź mi ty do diabła. Czemu on się nie... O, właśnie, pali się. We mnie no wypuść, wariacie. Dobra. Nie ma ziomeczka, okej. Zamykamy kopalnię. I teraz tak, mamy kościurę, więc będzie można sobie psa tego chyba oswoić. Pytanie... Idźże mnie stąd. Pytanie, czy on będzie wtedy za mną podążał i na... Ty, a to jest muć, to jest byk jakiś, ty, to ma rog... Uuu, a to... A to jest! Dużo tych nowych zwierząt. Podoba mnie się, podoba mnie się. O cholera, tutaj nie dociera słońce i one żyją. Proszę mnie zostawić. Tu jest tylko węgiel. A gdzie była ta jaskinia moja? Nie, no zaraz padnę znowu. W poszukiwaniu miedzi. Miedzi, żelaza, miedź jest. Nie ma dalej żelaza. Dobra, nie, no jeszcze jedną owcę trzeba ubić jednak. Są nawet i konie, co ty dajesz? Ja mogę go dosiąść? Ty, na bank można siodło zrobić. Jak będzie siodło, to mamy konia. Bo... No, widzicie, bo tak to nie da się nic. A mogę mu kościurę dać? Nie, nie chcę kości. <laughs> Marchewkę jakbym miał. O, marchewa jakby była. Na bank gdzieś rosną. Dawaj mnie to wyro. Mamy wełnę, raz, raz i pyk. Białe łóżeczko, elegancko. I powiedzmy, że a niech se stoi tu. Można się teraz w każdy... No, możesz spać tylko w nocy albo podczas burzy. Ale już mogę się przekimać normalnie i oczywiście nie muszę czekać, aż nastąpi dzień. Tutaj jeszcze mięsko niech się zrobi, bo jestem głodny. No i można powiedzieć, że taki pierwszy w sumie swój etap taki starcia z grą jest już za mną, mniej więcej coś tam człowiek pamięta, trochę pozapominał, dużo sporych nowych rzeczy jest, no bo miedzi nie kojarzę, urąbało mi się z tym żelazem, dużo nowych tych zwierzaków, co mi się mega osobiście podoba. No i tyle. Kopalnia będzie rozwijana, na pewno lepianka się zmieni kiedyś tam w piękną, dużą willę. No a na ten moment będę się zbierał. Będę się zbierał, mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to łapeczka do góry mile widziana. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia już niebawem. Cześć!